Ze mną Piotr Rudziński po niestety porażce dzisiaj LGW Football Club 1-4 z FC 78 Wrocław. Zaczniemy od początku. Jesteście spadkowiczem z Ekstraklasy, więc naturalnie byliście stawiani w roli faworyta do tego, żeby do niej wrócić. Co na początku tego sezonu nie idzie, że tych punktów nie udaje się zgarniać?
Przede wszystkim chyba braki kadrowe, bo pierwszego meczu w ogóle nie udało się rozegrać. Dużo kontuzji. No i co, chyba brakuje nam skuteczności, bo sytuacje są na meczach. Chcemy strzelić bramkę, ale nie możemy.
Miałem dzisiaj takie wrażenie, że byliście mocno sfrustrowani, bo jak już się udało wejść z piłką w pole karne, to brakowało tego, żeby ją oddać. Na siłę ten, który miał piłkę, próbował strzelać, mimo że kolega, który był czy po prawej, czy po lewej w tym polu karnym, byłby potencjalnie w lepszej sytuacji. To wasze gdzieś tam, wasz team spirit też cierpi na tym, że przegrywacie mecze?
Wiesz co, no, wydaje mi się, że to najważniejsza decyzyjność, tak, na boisku. No, niektórzy podejmują decyzje takie, że chcą sami skończyć akcję, gdzieś tam się wyróżnić, bramkę, oddać strzał, strzelić gola, zapisać się gdzieś tam w historii, ale no, czasem trzeba podać koledze, tak, jak jest lepsza pozycja. No i myślę, że do tego będziemy dążyć, bo mamy, tak jak mówię, sytuacje są. Trzech zawodników w polu karnym, mamy, oddajemy strzał prosto w bramkarza, idzie kontra z tego i możemy stracić bramkę.
Wspomniałeś o tej frekwencji. Jest taka perspektywa przed wami, że w kolejnych tygodniach, może za tydzień, może za dwa, może za trzy, będzie więcej ludzi, będzie kim rotować i też wam się przez to będzie grało prościej?
Wydaje mi się, że tak, bo tutaj dużo osób było też na urlopach. Dzisiaj też nowy chłopak przyszedł na boisko, bardzo dobrze tam operuje na małych boiskach. Był już wpisany wcześniej, no i mam nadzieję, że ta frekwencja będzie większa i będziemy po prostu mieli więcej opcji do grania.
No to najpierw życzę wam pierwszego zwycięstwa i potem po swoje.
Tak jest, będzie dobrze. Dzięki.
Dzięki.